Witam Was bardzo serdecznie na ostatnim, najprawdopodobniej C S-ie, C S-ie jedynce. Sobie zobaczymy, ile, ile uda mi się yy, zrobić killi. Aj, no cóż, bywa. No to będzie ostatni mecz, jak trochę szkoda, że ten czas szybko mija, że premiera dwa mieliśmy za, za nami i że to, co było, to już znika. Tego trzeba wrzucić odcinek i no cieszyć się to, co już mieliśmy. Niektórzy nawet robią z tego pamiątki, filmiki upamiętniające, co kiedyś było, kto był najlepszy, kto był najsłabszy, kto wygrał różne majory i tak dalej, więc chciałem po prostu tak troszeczkę pograć jeszcze w tego starego C S a, bo na Twitterze już było widać, że to będzie już ten ostatni tydzień, że ten tydzień będzie kończący tej, tą erę C S a, a od następnego tygodnia będzie już ten nowy C S ik, więc trzeba nacieszyć się tą chwilą. Postaram się w piątek wrzucić, bo o Jezu, będę mieć więcej czasu i poinformować, że już to, co kiedyś było, to już nie będzie. No cóż, nie udało się z kosy zabić. I... A, <laughs> okej. Okay. No i musimy pożegnać to, co kiedyś było i powitać nowe. No, z jednej strony tak słabo, że no, kończymy to, tą erę i że, i że będą po prostu pamiątki. No, postaram się nic nie wycinać, tak po prostu co jakąś tam muzykę dodać i dodać początek, koniec i będziemy mogli wreszcie posłuchać coś normalnego, bez żadnych wycięć, tylko będę musiał początek trochę zmodyfikować, bo o to też będę musiał. Co tam jeszcze gadam? No, postarajcie się zostawić, nie wiem, tam subika, łapeczkę w górę dla zasięgu, żeby więcej osób mogło zauważyć, że to już jest koniec tej ery i, i że tak, Coś, coś się kiedyś zaczynało i się, to już się kończy tak naprawdę, widzowie. Ajajaj. Więc... Yy, ale nie pytajcie mi, dlaczego mam takie skiny tanie, bo... Yy, bo może uda mi się... Yy, no... sponsora ogarnąć jakiegoś. Więc fajnie było, ale teraz już postaram się nie gadać przez tą minutę. Postawię tak zrobić taką minutę ciszy dla, dla tej gry. Jak będą trzy minuty, to postaram się nic nie gadać do was i no i, i będzie tak trochę smutno, taka smutna muzyka i tak dalej, i tak dalej, więc no. Żebyście mogli jeszcze co usłyszeć te stare C S-y, patrzeć jak to kiedyś wyglądało, jak to się ginie teraz, stare bronie, więc no. Ta cisza, cisza będzie co jakiś czas, bo, bo trzeba to upamiętnić. Ta stara miejscówka tutaj, jak były te różne modyfikacje, jak to Deagle ma swoją niezawodność. <laughs> To ja mam? O, trzeba by się bardziej postarać. Więc tak to właśnie wygląda. Będzie po prostu na razie z Dusta, może ewentualnie jeszcze z Mirage. Zrobimy te pamiątki, jak to kiedyś, jak ten C S szybko tak naprawdę rósł, jak dopiero w dwa dwunastym tak naprawdę, widzowie, ten C S się zmodyfikował. Był, tak, był taki normalny, z normalniejszych po prostu, był bardziej popularniejszy tak naprawdę. Miał swoje piki, miał swoje te, te zapaście, a czy się mówi, że po prostu miał wzrost populacyjny i że czasami też były takie momenty, na przykład sześć lat temu, jak ten Fortnite był, jak też ludzie szukali czegoś nowego, no to instalowali, odinstalo-, odinstalowali C S A i tak to po prostu było. No co jeszcze mogę powiedzieć? Dopiero od zdalnych C S poszedł w górę, największy pik miał tam milion osiemset tysięcy, jak się nie mylę, więc no.
No i chciałbym po prostu powiedzieć, yy, do tych wszystkich, co kiedyś graliśmy, yy, co nagrywałem odcinki z tego, to macie dużo na, na moim kanale, tylko musicie po prostu wejść. Yy, co jeszcze? Jakieś tam wingmany, nie wingmany. Yy, no nie wiem, to już musicie zobaczyć kanał, co tam nagrywałem, jakieś różne giveawaye. No teraz to nie będzie tak naprawdę to samo. Ten C S dał tam, dał tyle radości, co smutku. Więc, więc to nic nie poradzę. I to było, będzie na tyle. Musiałem zginąć, tak skaczę. To już ostatnie chwile tak naprawdę tej gry. Ukochanej. Dzieciństwo tak naprawdę to mi zrobiło ta gra. Jeżeli ktoś jest zero cztery, zero trzy, zero dwa, tam zero pięć, zero sześć, to to też będzie chciało sobie powspominać piękne czasy, jak to kiedyś się grało i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze postaram się coś tam się jeszcze poopowiadać i no i to potem udostępnić, bo, bo już za niedługo koniec C S I K. Yy, no najprawdopodobniej w tym tygodniu jeszcze będzie ten C S i potem już C S O, C S G O nie będzie, czyli Global Offensive już zniknie, a, a Counter Strike dwa, yy, dopiero będzie już powoli popular-, popularniejszy, więc sobie jeszcze chwilę pochodzimy, pogadamy, no i to będzie w sumie na tyle, tak do, nie pamiętam, sześć ileś dołączałem. Tak, postaram się dziesięć minut pogadać. Jeżeli byście mieli, nie wiem, tam, y, piękne wspomnienia, no to właśnie powstaje ten film. Dlatego, żebyście wiedzieli, że to, co kiedyś się grało dużo na zdalnych, y, po szkole, albo, y, po prostu jak się gra, się miało te święta, nie święta. Teraz tak robię specjalnie, żeby po prostu mnie zabijali, żebym mógł bardziej gadać. To żebyście mogli sobie ten film obejrzeć, jak będziecie, nie wiem, mieli chwilę, przyjdziecie z pracy, tam ze szkoły, to postarajcie się może być na tej pre-, premierze, ale wiem, że teraz szkoła jest, każ-, dużo nauczycieli wymaga tego, tamtego, jest sprawdziany, y, no to ja to rozumiem, tylko jeżeli postaram się tak od dziewiętnastej, dwudziestej to udostępnić, jeżeli znajdę czas trochę wcześniej, no to byłoby fajnie. Y, no i no.
Dobra, udało się. Fartnęło mu się. No teraz tak będę sobie chodzić. Gadać pierdoły. Jeżeli macie Discorda i tak dalej, no to też zapraszam, no ale no, no troszeczkę mi to szkoda. No piękne wspomnienia, tak w, tak w sumie mówię, tak jako gracz, który co tygodnie sobie grał. Teraz musi się przyzwyczaić do tej C S dwa, że będzie musiał te wspomnienia tylko sobie oglądać. Eee, te wszystkie piękne chwile tak naprawdę. To tu były z nami prawie ile? jedenaście lat tak naprawdę. Ale to jedna wersja tak naprawdę, bo to się wszystko zaczęło od dziewięćdziesiątego dziewiątego, czyli kiedy od roczników zero dwa jeszcze nie było. Ale tak naprawdę chcę tylko powiedzieć jednym słowem, że no dziękuję Valve, że, yy, że zadbałeś o tą grę, czasami miałeś takie, no, że ciągle dalej jesteś na tą kasę, no ale tej gry się nie da po prostu zapomnieć. Ta gra będzie w serduszku dalej. Jako mo-, starszym graczom, jako młodszym graczom będzie się no, kojarzyła z najlepszą grą, jaka powstała między dwa dwunastym a dwa dwudziestym trzecim i no po prostu chcę podziękować, y, jeszcze raz za to wszystko, co, y, ro-, zrobiło Valve, co ja staram się dla was robić, dla ten content. No i teraz trzeba będzie naprawdę przejść, przyzwyczaić się do tych nowych zmian. Ja już to, ja już, już film mam nawet nagrany, jak to wer-, o, zapomniałem z Vertigo wrzucić. Więc, y, do szós-, szósteczki postaram się nic nie wycinać, żebyście wiedzieli, że ten film, że ten film tak po prostu powstaje, tak naprawdę z tego musiałbym dużo rzeczy us-, usunąć, yy, pododawać, yy, i tak dalej, ale że będzie już ostatni film z tej gry, no to chciałbym naprawdę podziękować wszystkim, co pomogli, grali i tak dalej, naprawdę dziękuję. No i tak naprawdę do następnego, widzowie, już nie w C S jeden, tylko w C S dwa. Bardzo mnie to boli, bardzo, że te jedenaście lat tak szybko minęło i że trzeba przejść na nowy silnik. Więc jeżeli ktoś będzie chciał wspomóc, piękne mieć wspomnienia, no to zapraszam na film i do następnego. Siemandero.